Klowo. Jest szósta rano, a ja i Wiesiek wybra-, wybieramy się na dość długą wycieczkę, jak na dzisiaj jedziemy na rozpoczęcie sezonu do Londynu. A dzisiaj sprawdzimy, które pali mniej, ok?
No. To zależy, jak będziemy jechać.
No to zobaczymy, jak będziemy jechać i zobaczymy w tych warunkach, kto mniej pali.
Ja według ostatniej jazdy, jak zatankowałem do pełna i po jeździe, to mi wyszło teraz, że spali mi siedem, kurwa. Do pełna dolałem teraz.
No bo, je, bo jechałeś w parze ze ścigaczem, dlatego tak.
No.
A będziesz jechał teraz w parze z emerytem. Okej, to w dzisiejszym filmie robimy sobie mini test, które, który z Suzuki D L pali mniej? sześćset pięćdziesiąt z dwa tysiące piątego czy tysiąc pięćdziesiąt z dwudziestego drugiego? Oba mają podobne przebiegi, bo około jedenastu tysięcy mil. I robimy sobie wycieczkę do Londynu. Właśnie mijamy centrum Birmingham. Przejechaliśmy jak dotąd dopiero trzydzieści cztery mile. Ale jest ładna pogoda, słoneczko świeci, tam jest centrum, a my jedziemy przed siebie w stronę Londynu. Przed nami jeszcze sto jedenaście mil i około godziny pięćdziesiąt, żeby dotrzeć do Ace Cafe London. Ok, robimy pierwszy postój, przejechaliśmy... Gdzie to się wjeżdża? Przejechaliśmy sto kilometrów może? Średnie spalanie mi pokazuje pięćdziesiąt osiem przecinek trzy mili na galonie. To sobie później przeliczę, ile to jest. Ale na razie zeszła, zeszła jedna kreska na wskaźniku, więc nie jest źle jak na przejechanie stu kilometrów motocyklem. Ile masz paliwa?
Zobacz.
No to nieźle.
Jak ty kurwa jedziesz, jakbyśmy spali, kurwa, no to chłopie, tak to my do, do kurwa do Australii dojedziemy, kurwa.
Słuchaj, ja jadę zaraz na tempomacie, a ty i tak gdzieś z tyłu znikasz i już się gubisz.
<laughs> Baranowym tem tempem już się przyzwyczajasz, kurwa, co?
No niestety muszę, nie? Do jego tempa. Nie, jadę przepisowo cały czas. siedemdziesiątka. Siedemdziesiątka na blacie się jedzie.
Aktualizacja, przejechane sto trzy mile, sto trzy mile i dwie kreski z paliwa zeszły. A pokazuje spalanie na poziomie pięćdziesiąt sześć mil per galon. Słuchajcie, e, krótki update. E, przejechałem już ponad sto trzydzieści mil, czyli to jest już ponad dwieście kilometrów. I jeszcze mam jakieś trzy kreski na wskaźniku. I zasięg do końca baku pokazuje mi jeszcze sto dwadzieścia pięć mil, więc teoretycznie na prawie czterysta kilometrów powinien bak starczyć, ale to zobaczymy. E, słuchajcie, dzisiaj jest e, piękny niedzielny poranek i przyjechaliśmy do Londynu na największe w Wielkiej Brytanii rozpoczęcie sezonu motocyklowego wśród polskich motocyklistów, e, trzeba dodać. I zobaczymy, jak będzie. A zlot zaczyna się w, w sławnej knajpie motocyklowej Ace. O, chyba źle pojechałem. Dobra, źle pojechałem. Ale może jakoś, jakoś się dostaniemy tam, gdzie trzeba. Dobra, pog-, pogmatwało mi się trochę ta droga. Okej, to teraz tutaj, tak? A przed nami stadion Wembley. Tam widać te łuki stadionu. To jest polski zlot, może nie zlot, polskie rozpoczęcie sezonu motocyklowego. Witam. Jesteśmy w sławnej Ace Cafe London. Kto wie, to wie, co to jest. Generalnie tu się narodziła kultura rockersów i motocykli Coffee Racer. Kurde, wiesz, teraz G P S mi pokazywał lewą, nie? Ale, a tylko tych dróg jest tyle, wiesz, a tu pierwszy raz, nie?
No bo ty, ty nie słyszysz tylko, kurde, ty na, na ten, na...
No i wiesz, a jeszcze, o...
Pojedziesz, nie?
Jak tu będzie faktycznie trzysta motocykli, to my będziemy wyjecha-, wyjedziemy jako ostatni. A to jest Ace Cafe London. Legendarna knajpa rockersów.
No już coraz więcej motocykli się nazjeżdżało. A za chwileczkę ma ruszać start. Ma startować to wszystko. Za jakieś pięć dziesięć minut ruszamy w tą wielką paradę z okazji rozpoczęcia sezonu motocyklowego w Anglii. W zasadzie to sezon trwa cały rok, ale no jest to taka impreza organizowana cyklicznie co rok i parada, którą, w której będziemy uczestniczyli, ma prawie sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt mil, dokładnie nie wiem, bo to są różne informacje. Wembley. A ogólnie trasa e, prowadzi aż prawie pod Northampton. No nie dokładnie do miasta, ale tam jest w okolicach e, nad jeziorem taki ośrodek, się nazywa Graham Water. Nie byłem tam osobiście nigdy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A tu Wiesiu dalej.
Jesteśmy na miejscu. Graham Water. Jechaliśmy dobre trzy godziny. Ale jest fajnie i... I co? Już część osób, część ludzi się rozjechało, ale i tak jest kilkaset motocykli. Czyli polskie rozpoczęcie sezonu w Anglii właśnie ma miejsce. No, jesteśmy na rozpoczęciu. Trochę sprzętów jest. Z Grina na imprezie to nie ma imprezy, nie? No i chyba już. No, robi już się nieciekawie. dwieście czterdzieści cztery mile przejechane, a mi zostało już paliwa na dziesięć mil. Teoretycznie, bo tak naprawdę nie wiadomo. Ale tu gdzieś jest już ponoć stacja, więc jest szansa, że nie będziemy pchali sprzętów dzisiaj.
To mi się zabijecie, no zabijecie, kurwa. Trzy mile mamy do C P.
Ty, ale tam była stacja, ale zamknięta, taka.
Wiem ci, że ta wioska będzie pozamykana.
Daliśmy radę, Wiesiu. Ale już ci powiem, że już mi zaczęło wszystko migać. dziesięć mil zostało.
Mi też, kurwa, nic nie widać, ale wiem, że już jest na pusto, kurwa.
<laughs> Dzisiaj będzie do pełna. Fuel save.
To aktualizacja. Wiesia sześćset pięćdziesiąt spaliła dziewiętnaście litrów, dziewiętnaście i pół litra na przejechanie dwieście czterdzieści cztery mile, a mój tysiączek spalił osiemnaście siedemdziesiąt, więc bardzo podobnie. Idziemy płacić i jedziemy dalej, nie Wiesiu? Nie.
A, to było.
Ty spaliłeś dziewiętnaście i pół, ja osiemnaście siedem. No to litr różnicy, niecały.
To czekaj, ile to wyszło, przeliczyć trzeba będzie.
No to przeliczę. Jeszcze jakbyśmy zatrzymali się tam na tym Tesco i dolali sobie już na, na full, jak będziemy w domu.
A.
No w Telford, nie?
No po co?
No tak, żeby mieć pełny bak już, żeby na całej trasie zobaczyć, bo będą różne warunki.
A, no dobra. O.
No to lecim, młody. Chyba już się teraz włączę dopiero, jak będziemy już w Telford. To już zostało... Zostało ile? O, zostało dużo. Ale to nie ta mapa. Zostało prawie sto mil, czyli sto sześćdziesiąt kilometrów. Tyle to już, tylko że już to jest autostrada, więc, więc luz. No i prawie dojechaliśmy. Zostało nam piętnaście minut jazdy, ale tradycyjnie po trasce trzeba przyjechać na piwko zwycięstwa.
Tak jest.
A piwo zwycięstwa jest tylko w jednym miejscu.
Głupoty. Nie słuchajcie go, piwo można wypić wszędzie.
Ale tylko piwo zwycięstwa.
A mi się tylko zachciewa tutaj.
Bo piwo zwycięstwa.
Tu żeśmy prosto naokoło jechali od drugiej strony.
A że naokoło to już inna sprawa. Słuchaj, na koniec jeszcze przygody mamy, nie? Coś ci się motor zaczął psuć w Birmingham.
No.
Przerywać.
I już nagrywasz.
No jasne.
No. Ja na sto procent, kurde, jutro muszę go rozerzyć, kuźwa.
Ale myślisz, że to na wtryski poszło, czy tą pompę chcesz przyjść?
Myślę, że, że, że filterek się zapchał. Tak samo jak wtedy się tak robiło. Tak samo. Też nie miałem wolnych obrotów. Pamiętasz? Pierwsza trasa, co my żeśmy jechali.
No tak, tylko że... No niby tak. To nie tankujesz teraz, nie? Chcesz teraz bak zdjąć?
No. Muszę bak ściągnąć.
O.
Kurwa, raz, raz bak ściągnę, kurwa.